Ogromne dmuchańce, wspaniałe występy i pokazy, degustacje, liczne konkursy i niezapomniana zabawa. Tak wyglądała tegoroczna edycja Wielkiego Festynu Integracyjnego w Micigoździe, który tym razem odbył się pod hasłem Zdrowa rodzina, zdrowe dziecko.
Atrakcji mnóstwo, zaangażowanie moich nauczycieli ogromne, rodziców, koła gospodyń. Naprawdę obserwowałem z boku i przyglądałem się i zastanawiałem się, jak można się tak mocno zaangażować i złączyć razem. Sponsorzy, bardzo dużo, bardzo dużo sponsorów, byli wszyscy wymienieni, bardzo jestem im wdzięczny.
O wspólnej organizacji festynu mówił także radny miejscowości Micigózd Paweł Zaleski.
Mieszkańcy się integrują, zarówno mieszkańcy Micigozdu, jak i mieszkańcy, jak i rodzice uczniów, którzy uczęszczają do naszej szkoły spoza innych gmin, również z Kielc. Jest mi bardzo przyjemnie również dlatego, że jestem uczniem, byłem uczniem tej szkoły w latach siedemdziesiątych, jeszcze osiemdziesiątych uczęszczałem do tej szkoły. I muszę powiedzieć, że od tamtego czasu wiele się zmieniło na, na dobre oczywiście w naszej szkole i w naszej społeczności.
Pod wrażeniem wydarzenia był burmistrz miasta i gminy Piekoszów Zbigniew Piątek.
Taka fajna e, integracja e, podczas tego słonecznego dnia, weekendowego dnia, gdzie jest e, różnych atrakcji dla dzieci, e, też jest i e, kulinarne, też są potrawy, więc naprawdę tak e, bardzo sympatycznie, radośnie cieszę się, że tutaj też jestem wśród, e, wśród społeczności e, tej szkolnej, Micigozda, e, mieszkańców, że możemy e, no, w tym jednym czasie e, być razem z sobą, porozmawiać, e, podyskutować.
O tym, że w Micigoździe widać wielką integrację, mówił obecny podczas wydarzenia senator Krzysztof Słoń.
Zespół placówek integracyjnych w Micigoździe uchodzi za bardzo dobrą, wręcz wzorową placówkę integracyjną, ale to, co się dzieje poza zajęciami, w dni wolne od zajęć, wtedy, kiedy nikt nic nie musi robić, a jednak robi, to to jest właśnie wydarzenie, to to jest to, co spaja tę społeczność. Tutaj są rodzice, tutaj są ich dzieci, tutaj nie widać różnic w uśmiechu u dzieci tych z niepełnosprawnościami i tych zdrowych. To jest właśnie to, o co chodzi we współczesnym, nowoczesnym, demokratycznym społeczeństwie, nawet w tych społecznościach najmniejszych, w wioskach, które potrafią integrować, które potrafią nauczyć tego, że ludzie chcą być ze sobą i mają coś do zaoferowania.
Trzeba przyznać, że festyn w Micigoździe odbył się w prawdziwie niesamowitej atmosferze.
Fajnie jest, dmuchaniec, naj, naj, dmuchańce są fajnie, są konkursy, jest policja, straż. Straż.